Rodzina Eben odegrała istotną rolę w rozwoju i rozbudowie miejscowości Budwity. W związku z tym postanowiliśmy przedstawić historię cmentarza, który znajduje się w naszej miejscowości. Pałac wraz z majątkiem i jego folwarkami pozostawał własnością rodziny Eben do stycznia 1945 roku. Najpierw zarządzał nim Ferdynand Wilhelm Eben, później jego synowie i synowa, a na końcu wnuk. Ferdynand Wilhelm Eben pełnił również funkcję naczelnego zarządcy dóbr państwowych z siedzibą w Pasłęku. Jego syn Johannes Karl Louis Eben był pruskim generałem i oficerem niemieckiego sztabu generalnego, zasłużonym podczas I wojny światowej. 29 sierpnia 1906 roku cesarz Wilhelm II von Hohenzollern nadał mu dziedziczne szlachectwo. Od tego momentu rodzina właścicieli Budwit zaczęła posługiwać się nazwiskiem von Eben. 14 lutego 1919 roku przeszedł na emeryturę i zamieszkał w Budwitach, gdzie zmarł 30 czerwca 1924 roku. Został pochowany na cmentarzu w Budwitach, który obecnie zachował się jedynie szczątkowo. Znajduje się on w niewielkim lesie przy polnej drodze prowadzącej od dawnej stacji kolejowej w kierunku pałacu. Drugi syn Ferdynanda Wilhelma, Reinhold von Eben, również był pruskim generałem. Po przejściu na emeryturę zamieszkał i pracował w Budwitach. Przyczynił się do rozbudowy miejscowości, zakładając kopalnię torfu oraz cegielnię. Cegielnia została zlokalizowana za torami kolejowymi, przy granicy oraz drodze do Jarnołtowa. Z tą inwestycją wiąże się fakt budowy bocznicy szlakowej w pobliżu cegielni. 13 sierpnia 1901 roku Reinhold von Eben uzyskał patent na budowę bocznicy oraz specjalnych wózków do przestawiania wagonów normalnotorowych na wąskotorowe i odwrotnie, bez konieczności przerywania toru szerokiego. Umożliwiło to załadunek cegieł na wagony szerokotorowe na terenie cegielni, ich transport wąskim torem do linii kolejowej oraz dalszy eksport trasą Myślice-Małdyty. Reinhold von Eben współpracował z jednym z najwybitniejszych architektów krajobrazu tamtego okresu, Johannesem Larasem, przy urządzaniu parków i ogrodów w swoich posiadłościach. W olsztyńskim archiwum zachował się projekt Larasa z lat 1880-1881 dotyczący parku w Gumniskach Wielkich, należącego do von Ebena. Reinhold von Eben zmarł w Budwitach 24 lutego 1930 roku, choć data może być błędna.
Został pochowany na miejscowym cmentarzu. Na zachowanych elementach nagrobka widnieje relief przedstawiający wspiętego konia, co nawiązuje do jego miłości do tych zwierząt. Oprócz Johannesa i Reinholda w Budwitach mieszkał również ich brat, Erich von Eben, który był żonaty z Klarą Marią Walerią z domu Schubert, urodzoną 21 kwietnia 1859 roku. Małżeństwo to zmarło bezpotomnie w Budwitach. Co ciekawe, matką Klary była Zofia Schubert z domu Eben, która była kuzynką von Eben, lecz pochodziła z linii von Eben-Schlagenthin, mającej posiadłość w Sławęcinie koło Choszczna na Pomorzu Zachodnim. Tamtejszy pałac był znacznie większy niż ten w Budwitach. Ostatnim właścicielem Budwit do 1945 roku był Hans Emil von Eben. Po 1956 roku budynek pałacu przeznaczono na obiekt kolonijno-wypoczynkowy, a majątek budwicki pozostał państwowym gospodarstwem rolnym. W 1996 roku Państwowe Gospodarstwo Rolne Zalewo, obejmujące zakład rolny Budwity, zostało zlikwidowane, a majątek wraz z pałacem przekazano w ręce prywatne.